Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak pobierać filmiki z YouTube. Wchodzimy na przykład w Google Chrome. Następnie w YouTube. Wpisujecie, co chcecie pobrać. Ja na przykład wpiszę Battlefield Heroes. Wybieramy dowolny filmik. Zatrzymujemy go, gdy się zacznie. Zmazujemy początek przeglądarki i po www. Wpisujemy lata. Na końcu 2a. Gdy pokaże nam się strona, musicie zjechać trochę niżej i kliknąć pobierz. Tam zacznie Wam się pobierać filmik i wejdzie na komputer. Dziękuję i proszę o łapki w górę. Narka.